Na koniec chciałbym Wam podać jeszcze jeden z przykładów, sposobów na ewangelizację. Ja go wymyśliłem, nazwałem to dajcie coś zjeść. Ja mogę zajść do McDonalda i chodzić po nim i prosić dajcie coś zjeść. No ja im mówię, no złożyłem zamówienie i tylko bardzo długo czekać, a jestem bardzo głodny. Siedzi chłopak dziewczyną, i ona pyta, dać mu. Ja pytam, czemu pytasz jego? Pytaj mnie, ja jestem głodny. No i wyciąga mi te trzy frytki. A to było wczoraj wieczorem, akurat wyskoczyłem tam. No i daje mi te trzy frytki, a ja do niej jeszcze to jeszcze No i dostałem swoje jedzenie, przysiadę do nich i pytam, oddać te frytki? Nie, nie trzeba. I zacząłem z nimi rozmowę. No oni byli zachwyceni. Pomodliłem się za nich i błogosławiłem Raz jechałem, kiedy wykładałem w biblijnym instytucie i jak tylko odfajkowałem swoje, studenci zakończyli testy. Rano wyskoczyłem 500 km od Nieto-Pietrowska. Jadąc minąłem smaczne szaszłyki amerykańskiego idola McDonald's. A przecież jestem głodny. To dlaczego się więc tam nie zatrzymałem? Tam się nie już dawno mi to leżało na sercu, a był to w zeszłym roku. Od razu skręciłem pierwszy zakręt, nie wiedząc do jakiej wioski, i zauważyłem takie zadbane gospodarstwo. Stoją gospodarz, gospodyni, jeszcze jakiś dwóch. E, oparłem się o płot. Ona: Czego ci trzeba? No jest ten głodny, dajcie mi jeść, zróbcie mi jaicznicę. A ona mnie: No jak to? O, kurka jest, po prostu jajko, piec z patelnią, A dlaczego ja mam ci robić? No normalnie, bo jestem głodny. Ja tam medelem nie jestem, za mnie normalny człowiek. Przyjechałem ładnym, eleganckim samochodem. Ja po prostu jestem głodny, ja wam zapłacę. Wy tak poważnie? No tak. A co, po oczach nie widać, że jestem głodny? No, tak, no wchodźcie. Nie. Szedłem, usiadłem, tamtych dwóch coś tam szepce między sobą, a gospodyni może barszczu. No tak, ale z cebulą. A ona, no patrz go, i co jeszcze? No i dała mi tego barszczu. Jeszcze sterczała ta taka ładniutka, kurza łapka i cebuli mi jeszcze dała. A tych dwóch pobiegło po całej wiosce i rozpowiadali, że do cioci Mary jakiś czubek przyjechał. Głodny. Aż piętnastu przybiegł popatrzeć. Ja pomodliłem się, zjadłem. A ona pyta: Dwa jajka? Nie, dwa razy po dwa, jeszcze na boczku. A ona patrzy, jak w restauracji. Ona smażyła, ja pomodliłem się, podziękowałem. Piętnaście osób było. Gospoda z gospodynią. A ja po prostu zacząłem mówić o Jezusie. Byście widzieli, jak oni byli poruszani. A ja im dalej, że byłem u Was na brzegu rzeki, dlaczego macie taki białaga? Przecież to Wasze. Czemu więc z tym nic nie zrobicie? A Jezus chce, abyśmy mieli wpływ na wszystko. Wszyscy zebrani pokutowali, ze łzami w oczach prosili o przebaczenie, zarówno mężczyźni, jak i kobiety. Chciałem zapłacić ciotce Marii. Ona jakie pieniądze? A ja jej na to, przecież tyle zjadłem. A ona, a ile ty nam dałeś? Mężczyźni dziękowali mi, obejmując mnie i płacząc. To był rok temu. Teraz jestem tam zbór, liczy sobie 35 osób, 18 już się ochściło, a pozostali są sympatykami. Dajcie mi jeść. Dajcie mi jeść, bo jestem głodny. Zaszedłem do jednej z bogatszych wiosy w Czerkawsku, bo taki bogaty, to zadzwonię do domofonu. A ty czego chcesz? A choć porozmawiamy, na to, a kto ty taki? A ja przyjezdny. I wychodzi taki krępy z łańcuchem, taki na szyi, łańcuch na dębie. Słuchaj bracie, jak ci na imię? Kastian. A ja mu od razu, daj co zjeść. Z tobą tak wszystko w porządku, ty normalny? Tak, ja po prostu głodny. No do baru, no do baru żaden problem, ale mnie spodobał się twój ładny dom, widać, że dobry gospodarz i dlatego ja chcę u ciebie zjeść. Żartujesz? Nie jak to. No po co my tak długo rozmawiamy bez sensu? Ja proszę cię, czy mogę zjeść? Powiedz krótko, tak czy nie? Jak nie, to pójdę do innego domu. Ty poważnie, serio? Nie, no tak. No to chodź. No ja wszedłem, dom piękny, bogaty, wyszła kobieta, żona, ja później zrozumiałem, że to jest jego żona, i on do niej, ty słuchaj, mówi, gość, żyleć chcę mówi, daj mu sobie. Ona od razu może herbaty, nie herbaty później, na początek coś do zjedzenia. Nie no, spokojnie, ja zapłacę pieniędzmi. A na co nam twoja forsa? Ja zacząłem jeść, później pomodliłem się, później zacząłem rozmawiać z nimi, wyrazili zgodę, by pomodlić się o nich. I tuż wychodziłem, Kostia do mnie, przysięgnij mi, że nie zapomnisz o nas i nie miniesz nas, gdy będziesz tu przyjeżdżał następnym razem. I tak się stało, teraz jesteśmy przyjaciółmi.